Siemanko moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z South Parku. No i niestety, ale standardowo jest problem z zapisem w tej grze, co mnie już irytuje na maksa. Przez co straciliśmy trochę tutaj postępu. No i musiałem parę walk przed chwilą zrobić ponownie. I szczerze nie pamiętam dokładnie, w którym momencie tutaj zakończyłem. Tak czy srak. Tak czy srak. Dużo już tu do zrobienia nie zostało, z tego co pamiętam. Więc na dobrą sprawę
Fat Ass is in there with the stick.
chyba po prostu...
Commander Douchebag, lead us to victory.
U, piąta klasa. Więc tutaj jeszcze sobie dosprawdzamy tak naprawdę, co się dzieje. Tutaj mnie chyba nie było jeszcze. To był Lemmiwinks! To jest Lemmiwinks! O cię panie, chorą historię ma ten szczur. On jest powalony. Jest bardzo powalony. No nie, po prostu nie mam słów do Lemmiwinksa. Aha, czyli nie tędy ich poprowadzę do zwycięstwa. No to zajebiście. Ale to się przyda. A czekajcie, a tam było coś jeszcze? Nie, nie było. Wydawało mi się. Tak czy srak. Tutaj porobione, tutaj porobione.
There's too many. We can't break through.
Tak, twoja stara. O, tu jeszcze mamy coś. Dobra. Dobra, to piętro jest czyste, moi drodzy. A to by oznaczało, że chyba pora wyjść ze szkoły, co nie? Zerknę sobie od razu. Wow, jej, jej, mam przyjaciół. Widzicie, jest dowód, że mam przyjaciół, tak? Coś tam się zawsze pojawia. Więc dobra. Necromancer. Kurde, no fajny jest ten słotowy, że mogę zaatakować ponownie, jeśli zabiję przeciwnika. Tutaj mamy 5 PP, kiedy zabiję przeciwnika i 3 PP na perfekcyjnym ataku na zombie. No to nie przekonuje mnie to. Więc sorry, zostaję na słocie. Bo jednak fajnie jest mieć dodatkowy atak, bo czasem to game changer. Na ostatniej prostej dla mnie, to tak to ujmę. Ale dobra, ruszamy dalej. Wydaje mi się, że tu jeszcze chyba byłem na poprzednim odcinku, a może i nie. Jestem tu w stanie gdzieś dotrzeć? Czy tutaj już jestem całkiem zablokowany? Tu jestem zablokowany. Kurde no. Nie ułatwia mi tu no. Nic mi tu nie ułatwia.
No, serio nic? I ewidentnie to nie tutaj mam iść. No to już sprawdzamy. Sorry w ogóle, że w poprzednim tygodniu nie było odcinka. Ja nie byłem w stanie po prostu, nie miałem nawet momentu na to, żeby go zrobić. Byłem mega zarobiony, a przy okazji się pochorowałem i się tak źle czułem, że całkiem miałem odpuścić kilka dni odcinków, ale nie musiałem jednak. No dobra, no co my tutaj dalej mamy zrobić do Jana Pawła II? Zapiszmy sobie w ogóle, nie wiem, czy mi to załapie, bo to jest najgorsze. Ta gra jest idealna poza jedną rzeczą, poza zapisywaniem rozgrywki. Tu akurat idzie jej beznadziejnie. Tu boysy były. Tu nic się nie... A, fourth grade. Dobra. I tutaj ruszamy dalej, moi drodzy.
Back away from the desks, wizard fat ass.
You're a traitor, douchebag. How could you?
Because he knows who the cool kids are. Go ahead and kick Cartman's ass, new kid.
<clears throat> No.
I brought you into the game. I made friends with you before anybody else would.
He doesn't want to play with cheaters.
Ocie, panie.
I understand the elves have clouded your mind. Fight it, new kid. Come back to the light. Attack now!
<laughs> Jaki manipulator.
What are you waiting for, dude?
Punch him right in his smug little lying face.
Get him, new kid. It's not me you should be fighting, it's him. So pick a side.
Mam sobie wybrać, z kim będę walczył.
Kick his ass, douchebag.
Ale wy, w sumie, kogo bym nie wybrał, to przeciwnik i tak będzie silniejszy niż przyjaciel.
I can't believe this is even a choice.
Standard, moi drodzy, standard. Ninja.
Douchebag is a double agent, you dumbass. He's
Starwand! Starwand. To mnie, pipi to mnie nie robi. No sorry, Starwand nie wygra, ale jakieś fajne wlepy dostaliśmy, tak? One extra hit to melee weapon. A tutaj mamy to bleeding on perfect attack. Kurde, to jest fajne. One extra hit to melee weapon. I kurde, chciałbym to na coś dać, tylko czy ja mam na co to dać? Modify, tu też to mogę zrobić? Cokolwiek? Mam wszędzie tylko PP, PP, PP. O, to jest fajne. Bo my tu mamy... Aha, melee jest mocniejsze. Chyba tylko na broń mogę to dać. Nie, weź, nie bądź taki. Jaką ja wlepę tu dałem? Zamrażanie, tak? Bo najwięcej ataku dodawało po prostu. Dobra, nie, muszę poświęcić to zamrażanie, chociaż z drugiej strony było ono bardzo przyjemne. Bo spowalniało przeciwnika i tracił ruchy często.
been working for us all along. Right, douchebag?
Ale sorry, memory. I co ja mogę zrobić? Walnąć go?
Oh, you motherfucker!
I knew you were a fucking douchebag.
<laughs> Ale jaka zajebista reakcja.
I thought what we had together was real, douchebag.
Oh, fucking boss. Dobra.
Will you go to a restaurant with me? Because I like to be taken out to dinner before I get fucked!
Bez tego się nie obędzie. I przyznam, a będzie ciężko. I jeszcze sam mam się z nim napieprzać, to w ogóle jest masakra.
Hey, no fair.
No, Shower of Ice. No nie, spowolnienie. Ale miałem zamiar i tak użyć, słuchaj, Speed Potion. Więc mi się i tak wyrówna do normalnej bitwy. A tutaj, wiecie co? Rzućmy go, bo chcę zobaczyć. Nice! I atak again.
That's how you want it, bitch? Fine!
Dobra. A troszkę się obroniłem, więc nie oberwałem za mocno. Ale kurde, no chyba se jaja robicie, że on się leczyć będzie.
<laughs>
Dobrze, że go podpalam. Dobrze. To tak mu się dorzuca.
Asshole!
Dobra. W takim razie rzucamy tym.
I hate you!
No dobra. Fajnie, że on się potyka, co nie?
Fucking Judas!
I że mnie zbyt mocno nie bije. To też jest miłe z jego strony. Więc myślę, że dam sobie radę. Na początku się przeraziłem, bo to mimo wszystko Cartman.
There's only one Grand Wizard of the KKK.
No nie. No nie. No nie, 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 nie. A, muszę wygrać z jego pierdem, to jest jak walka między Harrym Potterem a Voldemortem. O nie. Ale on ma mocnego pierda. A.
Remember my compassion.
Pierdem go rozwaliłem. Ha! Rozjebałem Cartmana. O ja pierdzielę.
The evil wizard has been defeated. Great job, new kid. Goth kids, take the stick from inside his desk. Victory is ours!
Ja pierdzielę, zajebioza.
Hey, wait a minute. Our desks don't have insides.
What?
Desks at this school just have tabletops.
<laughs>
But Twitter said...
Twitter said.
Look over here. This desk has writing on it.
Check my locker.
Whose desk is that?
That's
Clyde's desk.
Clyde's desk.
Się okaże, że Clyde jest głównym złolem jakimś czy coś. Was is das? Ja nie pamiętam tego wszystkiego.
Greetings, humans and drow elves of Zaron. Clyde, he took the stick.
Ocie faza.
While you've all been busy fighting amongst yourselves, I have built a kingdom
Beyond your comprehension. I prayed for a way to destroy you all, and the solution came crashing down from the heavens. Oh no, it's more of that green stuff. With what I have found, I shall raise an army of the dead.
O nie. O cię panie, o cię faza. Ja nie pamiętam tego motywu, ja pamiętam mniej więcej ostatnią bitwę i w miarę końcówę, ale tego motywu nie pamiętam.
I shall raise an entire army of darkness and kill the earth.
Dobra, czyli ostateczna bitwa była u
Clyde, but why?
I banished him to be lost in space and time, and now he's all pissed off.
niego, u Clyde'a.
So you see, fools, I control the stick and the future of the earth.
Ja pierdzielę.
Clyde, you want a sandwich?
Not now, Dad.
<laughs>
I'm making a Ruler of Darkness video. Whoever controls the stick controls the universe. And my first deed is that I hereby denounce the human and the elf kingdoms and strip both kings of all their power. <laughs>
Ja pierdziu, jaki fajny motyw.
Motherfucker!
Motherfucker! <laughs> Krótkie podsumowanie.
Oh, hello, boys.
Treściwe.
Can we speak to Clyde, please?
Oh, Clyde's out playing in the backyard with his little friends.
<laughs> Little friends. Little friends. Nie mówcie, że ja już teraz zacznę bitwę na końcową. Nie, no to nie jest jeszcze końcowa bitwa, przecież tam było jeszcze tyle motywów, chyba że aż tak dużo pominąłem pobocznych misji.
Come and get it, losers! You can't do that, Clyde! You're lost in time and space! No, I'm not. Yeah, you are, asshole! Army of Darkness, defend the fortress!
O, fuck, on się z wampirzymi dziećmi dogadał. <laughs>
Craig! Craig, you're on my side!
You don't have authority anymore. The keeper of the stick said so. This can't be happening.
God damn it, I have fucking authority!
Sorry, warriors and wizards. I'd love to invite you into my Fortress of Darkness, but I'm afraid you're too late. Too late?
Ojoj.
What do you mean we're too late?
There you are, Butters. Do you know what time it is, mister? It is way past your bedtime.
Jest noc. Bitwa będzie później, bo jest noc.
Shit, it's past our bedtime? Dude, I'm gonna get it!
Teraz muszą być teraz gnomy. Jak nic muszą być teraz gnomy.
Clyde, it's past your bedtime.
<laughs> Okay, coming, Dad. <laughs>
Ale epicka bitwa się szykuje. Ja pamiętam to u Roja, jak oglądałem i naprawdę to było mocne. Level 10! Large Shield Sticker, motherfucker. Co to za Large Shield Sticker? Już sprawdzamy. Coś na dyszkę, czy nie? A nie, bo to są patche, więc w sumie może się okazać, że ten. Czyli to będzie po prostu jakaś nakleja. Ale tak czy siak, moi drodzy. Fireball. Aha, explosive joy at your foes if done successfully strikes every enemy in combat. Dobre, dobre, dobre pomarańczowe. O cię, panie, dobra. Co my tu jeszcze mamy? Rzadko korzystam niestety z tego, a to może być naprawdę fajne. Tu mamy numbs your enemies inflicting attacks down. Further freezes your foes inflicting defense down.
Okej, dobra. Zostawiamy tego punkta na to. Bo to jest po prostu wow. Czemu ja perków nie rozwijam? Motherfucker. Przecież dwa punkty na perki mam. Aha. Okej, i teraz tak. Nie. Inflict more damage to stunned targets. Inflict additional damage when using a magic attack with your melee or ranged. Counter fire. Aha. Dirty Fighting. Inflict additional damage against and take less damage from enemies suffering from grossed out. Brain food. 2 PP with when using a healing item. Ok, to było fajne. Your first attack at combat. Ok, to jest fajne. Bo pierwsze ataki tak wchodzą najlepiej, bo jeszcze nie wchodzą perki tych przeciwników, więc to jest fajne pod tym kątem. Debuffs applied to you last one turn less than normal. Co? Last one turn less than normal, ok. Your maximum health increases, ok, to jest spoko. Using a potion now gives you attack up in addition to the potion's usual effects. Bierę. Yes. Your attacks do increase damage when you are critically injured. Okay. Inflict additional damage to enemies suffering from bleeding. Each time you perform a magic attack with your weapon, recover some PP, some HP. Inflict additional damage to and escalate burning enemies, to jest fajne. Okej, to jeszcze weźmiemy. Jest dużo fajnych opcji. I naprawdę aż szkoda nie wykorzystać po prostu tego i szkoda, że zapomniałem całkowicie o istnieniu tego. Go back home, unfriend Al Gore. Wiecie co? Ja jeszcze zanim wrócę do domu, ja bym unfriendnął Ala Gore'a, wiecie? Bo to jest według mnie spoko opcja. I myślę, że jestem w stanie dać mu już radę. Jestem w stanie dać mu radę. By the way, zapiszę sobie gierkę. No właśnie, patrzcie, od początku nawet mi nie zapisało od początku gry, bo w tamtym miejscu byłem zapisany wcześniej. I to jest strasznie duży problem dla South Parku według mnie. Aha, o tej porze nie mogę. No to kawałek mam do przejścia, słuchajcie, kawałek mam do przejścia. Tu jestem. Oczywiście koło swojego domu jestem. Ale ja bym spróbował, czy dam radę Ala Gore'a dojechać teraz. Czy też jest rzeczywiście za późno i nie mogę nic więcej zrobić.
Tym bardziej, że wiem, że ta noc będzie długa, a ja nie chcę tutaj za długo też dzisiaj siedzieć z wami. Niestety nie mogę sobie na to pozwolić, ze względu na to, że mam rano do pracy, a ja to nagrywam dla was w nocy, no, znaczy w nocy, no po 22. To już w sumie noc, ale no. Dobra, kino musimy jeszcze odwiedzić, bo nie wiem, co tam się dzieje. Więc mam wrażenie, że następny odcinek to jeszcze niekoniecznie będzie bitwa, ten piątkowy. Tylko że to może być jeszcze takie...
There you are! We've been looking all over for you. Do you know how late it is? You are grounded.
O, nice. I am grounded, czyli jak poszedłem za daleko, albo jak zwlekałem.
I want you to go to bed and think about what you've done.
Okej, czyli jak zwlekałem, to teraz mam przerąbane, tak? Bo jestem grounded. No spoko, no. Tutaj storage, nie potrzebuję nic odkładać sobie na dobrą sprawę. No dobra. Wiecie co, ja nic dzisiaj więcej nie ugram, bo z tej dziurki, koło której teraz stoję, z tej dziurki w ścianie tutaj, będą wychodzić gnomy w nocy. A ja nie chcę jeszcze tego wątku rozpoczynać, więc zapisuję sobie to. I moi drodzy, nie wiem w sumie, jakiej długości jest ten odcinek, raczej krótszy niż standardowo u mnie, ale to tyle na dzisiaj. W piątek możecie liczyć na coś więcej. Tymczasem, moi drodzy, mam nadzieję, że wam się spodobało. Jest zapowiedź epickiej bitwy, więc już coś przed nami jest. Jeśli wam się spodobało, zostawcie lajka, skomentujcie, zasubskrybujcie mój kanał, bo będzie tego tylko więcej. Do zobaczyska w następnym odcinku. Cześć!